Dzień dobry, witam w tym pięknym dniu i chcę porozmawiać o miłości i intymności u młodzieży od 13 roku życia. I pretekstem do tego są dwie książeczki, które właśnie dostałam z wydawnictwa Rubikon. Odkryj Skarb, adresowany do dziewcząt od 13 roku życia i Pokonaj Żywioł dla chłopców od 13 roku życia. Autorami są Marcin i Beata Mądrzy. I przede wszystkim książeczki mi się bardzo podobają. Dlaczego? Ponieważ od 2015 roku prowadzimy portal dla młodzieży pytam.edu.pl, na którym odpowiadamy na ważne dla młodzieży pytania. Dużo tych pytań dotyczy właśnie intymności, miłości, zakochania, randkowania, więc zebraliśmy tam naprawdę sporo porad, szczególnie z zakresu randkowania. I niestety wśród tych pytań, które nagromadziliśmy, bardzo dużo pytań odnosi się do uzależnienia od pornografii, uzależnienia od masturbacji. To jest akurat dosyć smutne, tak, że strasznie dużo młodzieży o takie rzeczy w tej chwili pyta. I często to są pytania, które wymagają odesłania do specjalisty, do terapeuty, dlatego że to, o co młodzież pyta, wskazuje na to, że już są od tej pornografii na przykład mocno uzależnieni i że ona im zmienia i psuje dużo rzeczy w ich życiu. Natomiast oczywiście stworzyliśmy taki dział Akademia Miłości dla nastolatków i tam jest bardzo dużo też pozytywów. Staramy się, żeby tam było dużo pozytywów o kształtowaniu miłości, relacji i tak dalej między nastolatkami. I bardzo z tym naszą Akademią Miłości dla Nastolatków bardzo nam harmonizuje ta książeczka Pokonaj Żywioł i książeczka Odkryj Skarb. Dlaczego? Bo one są bardzo zwięzłe, to znaczy malutkie. To da się przeczytać myślę, w godzinę, co jest ogromną zaletą, jeżeli chodzi o współczesną młodzież, że to nie jest masa teoretycznego czytania, tylko coś bardzo zwięzłego. Są fajnie wydane z takimi sympatycznymi, pozytywnymi zdjęciami i ładnie rozplanowane też graficznie, więc to się łatwo czyta, przyjemnie się czyta, a jednocześnie jest bardzo solidna wiedza na poziomie podstawowym, na takim poziomie, na którym trzynastolatek powinien ją mieć, na temat intymności, zakochania, tego, co się dzieje w naszych głowach pod wpływem bliskości, pod wpływem zakochania. Jest też pokrótce, ale właśnie w takich podstawach ujęte zagadnienie na przykład chorób wenerycznych czy antykoncepcji. Bardzo ładnie, bardzo zwięźle, bardzo solidnie.
zrobione. I myślę przede wszystkim, że te książeczki są dobrym takim antidotum na jakieś popularne, coraz bardziej popularne poradniki edukacji seksualnej, których podstawowym przekazem jest eksperymentuj seksualnie, tylko załóż prezerwatywę, to wtedy wszystko będzie ok i będzie to bezpieczny seks. I oczywiście ze zwoleniem obu stron, w ogóle pomijających kwestie rozwojowe, kwestie tego, że trzynastolatek niekoniecznie będzie zainteresowany rozlicznymi technikami seksualnymi, tylko będzie bardziej zainteresowany tym, jak zagadać do dziewczyny, żeby ona od razu nie uciekła. Tak, to nie jest inny poziom relacji. Czyli książeczki mądrych są takim antidotum, alternatywą do tej edukacji seksualnej i to solidnie, merytorycznie zrobioną. Są bardzo fajnym uzupełnieniem tego naszego portalu i działu Akademia Miłości dla Nastolatków na pytamedupl i myślę, że będziemy to też polecać. Co jest jeszcze zaletą obu książeczek? One są pisane osobno do chłopców, osobno do dziewcząt, dokładnie pokazując, że autorzy doskonale zdają sobie sprawę z różnic rozwojowych, z tym, że chłopcy w tym wieku dojrzewania zwracają uwagę na inne rzeczy i inne rzeczy są dla nich podstawowym pytaniem czy problemem niż dla dziewcząt. I to też mi się bardzo podoba. Czy to są takie kompleksowe podręczniki edukacji seksualnej? No nie. To są bardzo sympatycznie, świetnie, miło napisane książeczki, które tłumaczą absolutne podstawy i dlatego uważam, że każdy nastolatek po prostu powinien to przeczytać. Żeby wyjaśnić sobie podstawowe problemy, żeby odpowiedzieć na najbardziej podstawowe pytania. A dlatego bardzo polecam. A po rozwinięcie wielu tematów, na przykład bardzo szczegółowe rozwinięcie tematu randkowania czy tworzenia prawdziwej przyjaźni, relacji prawdziwej przyjaźni, bardzo zapraszam do działu Akademia Miłości dla nastolatków na pytamedupl. Druga sprawa jest taka, że ponieważ nagromadziło nam się w ciągu tych kilku lat istnienia naszego portalu dużo pytań, niestety, o uzależnienie od pornografii. Mamy też drugi dedykowany temu zagadnieniu portal sos.pytam.edu.pl, na którym po prostu jest kwestia uzależnienia od pornografii i kwestia tego, co można z tym zrobić, bardzo szczegółowo omówiona. Jednocześnie też na takim poziomie, żeby już młodzież właśnie w wieku 13 lat w górę była w stanie to zrozumieć.
Tak więc piekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Bardzo polecam książeczkę Odkryj Skarb Beaty Mądrej i książeczkę Pokonaj Żywioł Marcina Mądrego, a zarazem Akademię Miłości, obecną na portalu pytamedupl. Bardzo dziękuję.